Wolne lektury zapraszają. Wspólnie możemy udostępnić kolejne książki. Wejdź na wolnelektury.pl i dorzuć się do biblioteki. Audiobooki wolnych lektur są udostępniane na wolnych licencjach, co oznacza, że możesz je swobodnie wykorzystywać, udostępniać, pobierać i publikować pod warunkiem zachowania warunków licencji i zgodnie z zasadami wykorzystania wolnych lektur, które znajdziesz na naszej stronie wolnelektury.pl.
Lament świętokrzyski. Czyta Masza Bogucka. Posłuchajcie, bracia miła. Chcęć wam skorżyć krwawą głowę, usłyszycie mój zamętek, jen mi się stał w Wielki Piątek. Pożałuj mnie, stary, młody, boć mi przyszły krwawe gody. Jednego ciem syna miała i tego ciem ożalała. Zamęt ciężki dostał się mie, ubogiej żenie, widzęć rozkrwawione me miłe narodzenie. Ciężka moja chwila, krwawa godzina, widzęć niewiernego Żydowina, iż on bije, męczy mego miłego syna. Synku miły i wybrany, rozdziel z matką swoją rany. A wszakom cię, synku miły, w swem sercu nosiła, a takież tobie wiernie służyła, przemów k matce, bych się ucieszyła. Bo już idziesz ode mnie, moja nadzieja miła. Synku, bych cię nisko miała, niecoć bych ci wspomagała, twoja główka krzywo wisa, tęć bych ja podparła. Krew po tobie płynie, tęć bych ja utarła. Picia wołasz, piciać bych ci dała, ale nie lza dosiąć twego świętego ciała. O aniele Gabriele, gdzie jest ono twe wesele? Co żeś mi go obiecował tako bardzo wiele? A rzekęcy panno, pełna jeś miłości, a ja pełna smutku i żałości. Sprochniało we mnie ciało i moje wszytki kości. Proścież Boga, wy miłe i żądne maciory, by wam nad dziadkami nie były takie to pozory. Jele ja nieboga ninie dziś zezierzała nad swym, nad miłym synem krasnym, iż on cirpi męki, nie będąc w żadnej winie. Nie mam ani będę mieć innego, jedno ciebie, synu, na krzyżu rozbitego.